Dzień dobry. Dziś o biznesie, jakim jest zawód psychologa, o doświadczeniach psychologa w codzienności porozmawiam z panią Moniką Garalowską, psychologiem, coachem i przewodniczką tatrzańską. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Moniko, dzisiaj wiele osób zastanawia się nad tym, czy wybrać zawód psychologa. Jaka jest Pani historia związana z tym zawodem?
<laughs> Zaczęło się od, to jest ciekawe, od trochę braku pomysłu i od takich doświadczeń nastoletnich. Pewnie wiele z nas dzieli takie doświadczenia, że jest to burzliwy okres w życiu. I nie miałam trochę pomysłu na studia i po prostu mnie ciekawość zaprowadziła na kierunek psychologia, ponieważ miałam takie doświadczenia, że z różnymi ludźmi różnie się zachowuję, różne doświadczenia różnie na mnie wpływają i ciekawiło mnie to i poszłam na psychologię.
I czy to jest to?
To jest to. Po latach różnych kierunków tej psychologii, różnych ścieżek stwierdzam, że to jest to i to był dobry wybór.
Mhm. No to w takim razie w czym pomagasz innym ludziom i dlaczego?
Teraz pomagam głównie ludziom spełniać marzenia, to tak ogólnie określając. Pomagam ludziom w tym, żeby słuchali takiego wewnętrznego głosu, co jest naprawdę ważne w ich życiu, żeby znajdowali to, co ma dla nich największą wartość, a następnie, żeby dzień po dniu tę wartość wprowadzali w swoje życie, no i żyli szczęśliwiej, spełnieni.
Mhm. No, zawód psycholog jest bardzo obszerny. Kim są Twoi klienci? Kto do Ciebie przychodzi? Z jakimi problemami?
Ja pracuję w takiej działce rozwoju osobistego. Jestem głównie pracuję jako life coach na co dzień, więc do mnie przychodzą klienci, którzy oczywiście można to nazwać też problemem z tym, co się borykają i przeważnie tak to nazywają klienci. Natomiast oni przychodzą, można to równie dobrze nazwać z marzeniami, z celami, z wyzwaniami, że na przykład bardzo by coś chcieli, próbują różnych ścieżek, ale w jakiś sposób nie mogą na przykład, nie wiem, zmienić pracy na tę wymarzoną albo prowadzić takiego życia, które naprawdę by czuli, że chcą codziennie wstawać i to jest życie, które chcą, więc do mnie przychodzą ludzie z takimi problemami, kwestiami, że chcą wprowadzić jakąś zmianę w swoim życiu, generalnie sobie dobrze na co dzień radzą, ale chcą wsparcia i chcą dojść do tego, jak to zrobić, żeby zmienić życie, znaleźć rozwiązania.
Mhm. I jakie jest rozwiązanie dla takiego przykładu?
Takiego przykładu, na przykład Może być tak, że ktoś czuje, że jego pasja, na przykład joga, jest czymś, czym by się chciał zajmować na cały etat, tak można powiedzieć, a na przykład pracuje w jakiejś innej branży. No i szukamy rozwiązania, jak to zrobić, żeby na przykład taka osoba czuła się bezpiecznie finansowo, czuła, że to nie jest na przykład skok na głęboką wodę, ale w jaki sposób na przykład więcej tej jogi wprowadzać do życia, w jaki sposób też na przykład czasem zmienić myślenie, żeby pozwolić sobie czasem trochę na ryzyko, jeśli o to komuś chodzi, i jak wprowadzić tak, żeby ta osoba się czuła z tym dobrze i bezpiecznie, a zarazem zmiany w jej życiu się pojawiały i na przykład ta joga stała się tym takim zawodem, sposobem na życie.
Są jakieś schematy właśnie wdrażania tych zmian, czy do każdego klienta podchodzi się indywidualnie inaczej?
Tak, do każdego klienta podchodzi się indywidualnie, inaczej. Oczywiście ja mam wiedzę, jak działa mózg, ja mam wiedzę na temat tego, jak generalnie proces zmiany przebiega, więc są pewne takie ogólne, można powiedzieć, drogowskazy, ale je zawsze trzeba indywidualnie do sytuacji klienta, tej osoby, doświadczeń, tego, co jest dla tej osoby ważne, trzeba dopasować.
Na rynku jest wiele coachów. Czym różni się dobry psycholog i dobry coach? Jak znaleźć tego, który będzie naprawdę zaangażowany i z którego naprawdę wyniesiemy dobre nie tylko emocje, ale rozwiązania?
Jedna kwestia to jest to, że zarówno psychologowie, jak i coache mają różne organizacje, które zrzeszają te osoby o tych zawodach i psychologowie mają taką organizację w Polsce, Polskie Towarzystwo Psychologiczne, coachowie mają takie duże organizacje jak na przykład International Coach Federation, gdzie ja na przykład kurs robiłam, mam certyfikat jakby ukończenia kursu, który był zaakceptowany przez tą dużą międzynarodową organizację, więc jeśli znajdziemy takie potwierdzenie, że na przykład ta osoba została przez taką organizację w jakiś sposób sprawdzona i organizacja powiedziała tak, ta osoba spełnia standardy, jakieś ma doświadczenie też, które my aprobujemy, to wtedy możemy mieć poczucie, że ta osoba jest w jakiś sposób sprawdzona, zaufana i włożyła wysiłek, żeby podejść poważnie, że tak powiem, do tych zawodów, zdobyć doświadczenie, iść do ludzi, którzy na tym się znają, lata mają doświadczeń i od nich czerpać wiedzę, więc to jest jedna sprawa, tak można powiedzieć, formalnie można sobie sprawdzić, czy ktoś przynależy do jakiejś dużej organizacji znaczącej. A druga sprawa to jest po prostu siebie posłuchać, czy jeśli jesteśmy w kontakcie z tą osobą, czy my czujemy się dobrze, czy czujemy zaufanie do tej osoby, czy się czujemy bezpiecznie, czy ta osoba nie przekracza jakichś naszych granic.
I czy po prostu czasem osobowościowo z tą osobą współgramy, bo jeśli będziemy czuć, że nie czujemy się komfortowo w towarzystwie tej osoby, albo jest coś takiego, na co nie mamy zgody w tej relacji, psycholog, my, coach, my, to mamy pełen wybór i możliwość zrezygnować z takiej relacji, bo jest to bardzo ważne, żeby czuć się dobrze po prostu z tą osobą.
Mhm. Jako zawód psychologa, jakie są zalety tej pracy, jakie są trudności?
Mhm. Zalety są takie, że <laughs> pierwsza mi przyszła do głowy taka trochę przewrotna dla mnie zaleta, że mnie klienci uczą niesamowicie, w sensie dają mi taki przywilej słuchania naprawdę takich osobistych czasem historii, różnych właśnie trudności, wątpliwości i ja dzięki temu, że w tym uczestniczę, też dla siebie bardzo dużo biorę. Często mnie uczą a propos przeróżnych takich spraw życiowych i podejścia do życia. A z drugiej strony dla mnie też jest mega taką zaletą, jak widzę jakieś zmiany w życiu tego człowieka i na przykład widzę, jak ma coraz więcej tego, czego chciał. Czyli na przykład jakiegoś luzu, lekkości, spokoju, zadowolenia i to jest takie naprawdę
Efekty swojej pracy.
efekty swojej pracy i takie poczucie, że ma się taki pozytywny wpływ na czyjeś życie i się komuś pomogło. To jest też bardzo...
Mhm. A jakie są wady tej pracy?
Mhm.
Dla tych przyszłych psychologów, dla tych, którzy <laughs> może chcą podążać Pani ścieżką.
Mhm. Wady są może takie, <laughs> że czasem spotykamy się z różnymi stereotypami na temat tego zawodu i aczkolwiek jeśli ma się samemu przekonanie co do wartości tego zawodu, to dla mnie to nie jest duża wada, ale trochę się spotyka o tym, że jeśli ktoś się zajmuje psychologią, to sam ma problemy na przykład, ale jeśli chodzi o już pracę z klientem, to może być wada, nie musi, że czasem są takie historie wśród klientów, które nas mogą bardzo dotknąć i to jest bardzo ważne, jak się jest psychologiem, coachem, żeby cały czas też ze sobą pracować, żeby być w stanie w trakcie spotkania z klientem zajmować się klientem, a nie swoimi sprawami, jakby rękami klienta. I często te historie naprawdę, jeśli ludzie nam zaufają, są trudne. Mogą dotyczyć spraw, które nam jakichś własnych wewnętrznych bóli, ran dotkną, więc to może być wada, że najprawdopodobniej dużo naszych własnych trudności, jakichś problemów zostanie poruszonych.
Mhm. Co motywuje Cię w takim razie do pracy?
Jedna sprawa to jest to, że ja sama bardzo tego doświadczam, jak ważne jest mieć kogoś, kto wysłucha, chce dobrze, da taką przestrzeń, gdzie się czuję bezpiecznie i mogę bez ograniczeń mówić o moich marzeniach, o moich wątpliwościach, o tym, co się we mnie wewnątrz dzieje i nikt mnie nie oceni, nie skrytykuje, a wręcz będzie tak jakby wspierał i dawał takie, no dawał wsparcie. I ja sama doświadczam, jakie to jest bardzo ważne i bardzo dodające skrzydeł, takie środowisko, gdzie się czujemy bezpiecznie i możemy naprawdę być sobą. I to mnie motywuje, że jak ja to odkryłam, to poczułam, jak ja rosnę i chcę móc więcej takiego doświadczenia też dać innym, żeby doświadczyli takich wspierających warunków, jakie daje psycholog, coach.
Psycholog przede wszystkim nie ocenia. Jakie są najtrudniejsze przypadki, z którymi Pani zetknęła się w swoim doświadczeniu zawodowym?
To trochę podróż w czasie będzie jeszcze przedcoachingowy okres. Pracowałam z dziećmi z takich trudnych rodzin i dla mnie to było najtrudniejsze, kiedy stykałam się z dzieciakami, które po prostu przydarzyły im się trudne rzeczy. I widziałam wpływ tych trudnych rzeczy na te dzieciaki, co nie było kompletnie jakby ich winą, ich wyborem, ich decyzją. Po prostu one w takim środowisku były, że musiały się mierzyć z różnymi rzeczami i dla mnie to było trudne, żeby na przykład sobie poradzić z tym, że są takie środowiska, które nie są wspierające ani trochę i to było dla mnie trudne, że znowu jakby ta kwestia, że stykamy się z różnymi historiami, które nas mogą gdzieś dotknąć wewnętrznie, więc dla mnie najtrudniejsza była praca z tymi dziećmi, które bardzo trudnych rzeczy doświadczały, bo po prostu ja sobie to wewnętrznie <laughs> przeżywałam, jak tak może być. No i niestety czasem tak może być, więc to jest wyzwanie.
To nie tylko książkowe takie teoria, nie tylko książkowa teoria, ale również też zaskakujące, prawda? Że może być tak pewnie trudno.
Że może być tak trudno i dokładnie, że to nie są scenariusze z filmów, seriali, takie, które nam się wydają, że ktoś to wymyślił, tylko to się widzi na
Nie jest gdzieś daleko, tylko jest blisko nas, nie?
blisko, dokładnie, dokładnie blisko.
Mhm.
Mhm.
Co daje w takim razie taka wizyta u psychologa i co też daje psychologia w życiu? Czy każdy może być psychologiem?
<laughs> Pierwsze słowo mi przychodzi, że więcej luzu i spokoju, bo moje całe jakby doświadczenie studiów, później pracy, to jest takie krok po kroku uświadamianie sobie, że inni też tak mają, że możemy się przeróżnie zachowywać, mieć przeróżne trudności i to jest normalne, to jest w porządku, że to nie jest tak, że jeśli mi się wydaje, że coś powinno być, nie wiem, szybciej, inaczej, to znaczy, że coś ze mną źle, tylko psychologia daje masę i historii ludzkich, no i teorii, i wiedzy, które po prostu pokazują, że wszystko, co ludzkie <laughs> jest w pewnym sensie no, normalne i to daje im taki spokój i taką akceptację siebie, innych, dzięki czemu też paradoksalnie można sobie łatwiej z tym skuteczniej, jeśli chcemy, to jest ważne, jeśli chcemy radzić i coś zmieniać, więc...
Wróćmy do tego biznesu, jakim jest zawód psychologa. Czy ten biznes, czyli ta samodzielność, prowadzenie własnej firmy jest opłacalne? Dzisiaj jest zapotrzebowanie na rynku? Zauważa Pani, że jest tendencja wzrostowa, czy może wręcz na odwrót?
Zauważam, że jest wzrostowa tendencja. Oczywiście ja jestem w pewnej bańce ludzi, którzy właśnie szukają większego zrozumienia siebie, szukają takich sposobów na życie, które będą im odpowiadać. Uważam, że też te trudne czasy ostatnie też bardzo nam pokazały, że zmiana może zawsze przyjść i że chociażby czasy ostatnie nam pokazały, że są rzeczy ważne i ważniejsze w naszym życiu, typu zdrowie, rodzina, miejsce, spokój. I ja widzę taki wzrost, że ludzie chcą innej jakości życia, że zauważyli, że nie tylko, nie wiem, pieniądze, praca, tak stereotypowo powiem, ale że też można się spełniać, można szukać naprawdę tego szczęścia i takiego fajnego życia, więc ja widzę ten wzrostowy kierunek.
Czy w takim razie Twój StartUp Pani pomógł w czymś?
Bardzo.
W prowadzeniu biznesu?
Bardzo mi pomógł, bo pierwsza sprawa to myślę, że większość osób, która gdzieś myśli o założeniu swojego biznesu, to jest trochę na początku przytłoczona wszystkimi liczbami, formalnościami, więc Twój StartUp pomógł mi zrozumieć, jak to zrobić, pomógł też mnie trochę w tym odciążyć i tak w bezpieczny sposób zacząć tę swoją przygodę z działalnością. A druga kwestia, że od początku korzystam z konsultacji, ze szkoleń i To naprawdę dało mi i narzędzia konkretne, bo nie rozumiałam rzeczy typu, nie wiem, Instagram, Canva, ale też takie konsultacje bardziej po prostu psychologiczne, które kiedy mi się wydawało, że ja nie dam rady, to nie dla mnie i tak dalej, były takim trochę poklepaniem po plecach i dzięki temu trochę tak jak coaching czasem pomagały trzymać ten kierunek, który naprawdę chcę. Przypominały mi, czego chcę naprawdę i jak tam różne są wahania, to właśnie były tym wsparciem, <laughs> żeby całkowicie nie odchylić się w stronę, która tak naprawdę nie jest dla mnie ważna, więc
Mhm. A jakie jest Pani marzenie?
w tym momencie tworzę takie swoje miejsce do życia w naturze, w lesie, więc moim pierwszym marzeniem jest, żeby je stworzyć tak, żebym czuła się tam naprawdę dobrze, jako ja dla siebie samej, dla moich bliskich. A później moim marzeniem jest, żeby tam stworzyć takie miejsce otwarte dla ludzi związanych z muzyką, ze sztuką, gdzie mogliby przyjeżdżać i tworzyć w takich właśnie bezpiecznych warunkach, w naturze, trochę w odosobnieniu, żeby mogli zająć się tym swoim światem, w swoim środowisku, wziąć swoich przyjaciół, bliskich i tworzyć po prostu, nie zakłócani niczym.
Czyli realizuje Pani zadania, które są właśnie mocno związane z psychologią, z pomocą innym
Tak, <laughs> bo na tej mojej drodze czuję, że ja to bardzo jakby uwewnętrzniłam i to już nie jest tak, że tak się dzieli ten mój czas na zawodowy i prywatny i zawodowy. Jestem psychologiem, coachem, w prywatnym jestem trochę inną osobą, tylko tak to się połączyło.
ze sobą. Pani Monika Garalowska była moim Państwa gościem. Serdecznie dziękuję Pani za rozmowę.
<laughs> Dziękuję bardzo.